Najtrudniejsze miejsca w Twoim życiu nie są karą. Przez nie Bóg uczy Cię wytrwałości większej niż Twój strach. W dzisiejszej Ewangelii Jezus mówi o totalnych katastrofach, o burzeniu świątyni, o prześladowaniach, o cierpieniu. Ale w żadnym miejscu nie mówi, że to jest jakakolwiek kara. Zobaczcie, że w naszym życiu może się naprawdę wszystko sypać. Możemy mieć wrażenie, że buldożer jedzie po naszym życiu i wszystko równa. Ale kiedy to wszystko upada, to nie możemy się bać. Musimy mieć zaufanie, że pomimo tego, że to, co tutaj doczesne w jakiś sposób zostało zburzone, to jest przy nas Bóg. Bóg, który chce z tego trudnego doświadczenia wnieść coś, co jest nowe, co jest lepsze, co przemieni nasze życie.